Siema, dzisiaj porównamy sobie, słuchajcie, oryginalne odcinki Skibidi Toilet z Multiversem, który naprawdę robi mega dużo popularność i wyświetleń. No Skill Clutch przygotował ten odcinek, znaczy tworzy Multiversus i naprawdę tu się tak rzeczy różne dzieją, że nie idzie się połapać, tak szczerze mówiąc. Zobaczcie sobie, no to jest odcinek, jakby po lewej macie oryginał, po prawej tam dalej macie oczywiście Multiversus. <laughs> I zobaczcie, części z Tytana TV Mana. W ogóle to jest jakieś totalnie dziwne, totalnie takie wyrwane z kontekstu i teraz raz na przykład mamy Tytanów, to jest, nie wiem co to, słuchajcie, jest, to jest chyba z tego, z Counter Strike'a ta postać jedna, nie? No i mamy raz, to jest, o patrzcie, porównajmy pierwszy odcinek, no całkiem podobnie, nie? <laughs> Ale tu mamy na przykład tak, że Skibidi Toilet to są na przykład toalety kamery. Patrzcie, to są ludzie toalety i toalety kamery, a tutaj mamy, tu jest walka, że ci źli to są ludzie, a ci dobrzy to są toalety, tak na przykład. A potem będzie jeszcze na odwrót. W ogóle to jest takie miszmasz, to jest tak zakręcone, że szczerze mówiąc to nie wiem, co tu się, <laughs> do końca co tu się dzieje. Ale niewątpliwie jest to mega, mega popularne za granicą. U nas może tak nie widzieliście tych multiversów. No kto z was widział, to napiszcie w komentarzach, rączkę, łapka do góry. Oczywiście napiszcie, czy widzieliście już Multiversus. Bardzo popularne, po kilka milionów wyświetleń odcinki tego No Skill Clutcha robią. Oczywiście mam jego zgodę na puszczanie tych odcinków, także nie martwcie się. Mega spoko, będziemy robić sobie na tym drugim kanale, bo to jest, traktuję ten Brot Reaguje 2, traktuję jako taki dodatkowy kanał dla oczywiście treści Skibidi Toilet i nie tylko, więc tu będziemy właśnie mieli również takie dzikie rzeczy. Na głównym kanale, jeżeli tam mnie nie subskrybujecie, Brot Live, tam są teorie dotyczące już oryginału i jakieś czasem śmieszne filmiki, także zapraszam. No i słuchajcie, zobaczcie, co tu się dzieje, ja nie wiem. Ja nie wiem, słuchajcie, to jest jakieś naprawdę mega dziwne. Mamy teraz toalety TV. Jak to nazwać? Skibidi? Nie, bo to nie będą Skibidi, bo one nie robią Skibidi. Toilets, kamera, Toilets TV Man albo TV Woman. Tutaj mamy przesłuchanie, nowa wersja. TV Woman robi przesłuchanie zamiast kamery. Swoją drogą, skoro wiemy, że TV Mani mieli możliwość, jakby zatrzymajmy się tu na chwilę, możliwość patrzenia z obrazu z kamer, to być może to oni przesłuchiwali tutaj tego Skibidi Toilet, nie? Skoro taka jest możliwość, to tak mogło być. Ciekawe. To jest bardzo ciekawe, zastanawia mnie to, ale no pewnie dowiemy się, no już wiemy, że jest taka możliwość, więc istnieje prawdopodobieństwo, że jednak tak było. Jak wspominam, Tu mamy TV menów toalety. No i Skibidi gości. Ja nie wiem. Dla mnie to jest takie totalnie dziwne. Słuchajcie, no ten mem, ta seria Skibidi Toilet to jednak jest mega popularna. Tutaj jest tyle odnóg, tyle uniwersów nowych dotyczących tego. Na podstawie właśnie oryginału powstało tyle uniwersów, że mamy, słuchajcie, odległe galaktyki z różnymi w ogóle <laughs> historiami i w ogóle takie jakby światy równoległe. O, brakło mi słowa czy słów. Także ciekawe to jest. Niewątpliwie coś nowego. Niewątpliwie coś nowego, co mogliśmy tutaj zobaczyć. No ale to jest, oczywiście seria będzie na bieżąco uzupełniana, bo będą tutaj odcinki właśnie do kupy z tych multiversów. Tu mamy jakby porównanie. Przygotujemy sobie jeszcze całe odcinki z tych multiversów, żeby sobie obejrzeć. Na razie mamy jakby porównanie. Oryginał kontra jeden z tych multiversus, multiuniwersum, multiversus, multiverse, czyli multiverse to jest raczej świat równoległy, tak? Czyli oryginał kontra świat równoległy, tak byśmy mogli to powiedzieć. Więc ciekawe. Wow, jaka obraz G-Mana w ogóle. <laughs> Tu jest normalny kameraman, patrzcie. Ciekawe, ciekawe to mają. Niewątpliwie. O kurka, tu co się dzieje? Jezu, to jest takie dziwne, że ja nie wiem, słuchajcie, dziwne, większych dziwactw to ja nie spotkałem jeszcze grając w to, znaczy oglądając, a w ogóle mobilna gra o Skibidi Toilet dawno nie była aktualizowana. Mam nadzieję, że a może sprawdzimy, w ogóle sprawdzę, czy w ogóle jest tam coś nowego. No ale dziwne, że to porzucili. A szkoda, może stworzą jeszcze jakąś fajną grę. Byłoby fajnie, jak macie coś, polecacie jakąś gierkę o Skibidi, to z chęcią byśmy sobie ograli tutaj. Byłoby kozacko. Co to jest? To jest oryginał, nie? To był ten terrorysta, tak mi się wydaje, czy tam, no z CS-a bardziej, nie? Przejdźmy dalej. O, tu już mamy kolejny multiverse, patrzcie. Teraz, czekajcie, teraz to, okej, teraz to kamery są jakby złe. Widzicie? W tym uniwersum. Jesus Christ, co tu się dzieje? A tu mamy człowieka, który był tym large speakermanem. Jezus. Nie wiem. Co to w ogóle jest w ogóle? Totalnie jakieś, słuchajcie, dziwne rzeczy się tu dzieją.
Cyk go tutaj. Tu mamy... Boże, jak w ogóle ten głośnik wygląda. Jezu, jak brzydko. To jest naprawdę... Jezus Maria, co tu jest? To jest mega brzydkie, słuchajcie. Wow. Niestety, a tu jest infekcja, tak? Zainfekowane. Teraz ta scena... O Boże, telewizor, kibel. O, tu są ci zainfekowani. No, myślałem, że widziałem wszystko, jednak się myliłem. Tu mamy tą scenę, to jest oryginał i porównamy sobie pewnie oryginały, znając życie. No to jest ta oryginalna scena, wy ją pamiętacie, to wejdźmy sobie i weźmy tą scenę, właśnie. Z tą scenkę weźmiemy, która jest z fanmade'u tego multiversu. Dobra, sprawdźmy to. Tu to będzie. Tutaj. Patrzcie, to jest ta sama scena. Patrzcie, jaki G-Man. <laughs> Jezus Maria. Co tu się dzieje? A ten? Z ostrzami tu jest następny. Jezu, jakie to jest głupie. Okej, to jest TV Woman. Teraz widzicie, te toalety są jako dobre w ogóle. Raz jest tak, raz tak. To jest dziwne, że... Ale tam była wcześniej toaleta inna. Patrzcie, ci idą ludzie. Ja cię gwiżdżę, co tu się dzieje? Ta nas zabierze do laboratorium pewnie. Ta... Jezu, to laboratorium dziwnie wygląda ta baza. I znaczek Tytana. Boże, co za seria, obejrzyjcie kolejne odcinki.